Jak zrobić wiązanie do bluzki? Zszywamy troczki na odległość stopki albo nawet troszeczkę mniej niż stopka. Jeżeli mamy je już zszyte, zamocowane z dwóch stron, bierzemy igłę. Do igły bierzemy nitkę, bo będziemy chcieli je przewrócić na drugą stronę, żeby nie było widać szwu, tak? Nie musi być długa ta igła, ta nitka, może być krótka. W jaki sposób to przewrócić? Zamocowujemy tą igłę. Najlepiej sobie rozszerzcie palcami, wtedy nam się nie chwycą dwie strony, tylko jedną stronę potrzebujemy, żeby móc przeciągnąć, tak? I mocujemy tą nitkę w taki sposób, o. Leciutko na supełek ze dwa razy, na supełek nie, ale tak przeszyjcie ze dwa razy, żeby była mocno, y, się trzymała, żeby się mocno trzymała. I teraz tak, będziemy po prostu wkładać igłę do środka i przeciągać na drugą stronę. W ten sposób będziemy chciały wywrócić ją na drugą stronę. Jeżeli mamy szersze elementy, robimy to agrafką. Ciekawa jestem, czy próbowałyście już agrafką. A przy takich właśnie wąskich elementach to robimy to igłą. I teraz tak leciutko do środka jakby wkładamy ten materiał na końcu. Mamy już wyciągnięte. Wkładamy go na końcu i on pomału będzie się przewijał. Trzeba tutaj troszeczkę cierpliwości, uzbrójcie się w cierpliwość. Trzeba po prostu to jakby wsadzić do środka, przewinąć do środka i pomalutku partiami po prostu to przewijać. Widzicie? Wyciągamy ją tutaj i wtedy już ta cała reszta materiału nam się szybciutko przeciągnie. O! I mamy już wykonany jeden sznureczek, jeszcze go sobie później sprasujemy. Teraz tak samo robimy drugi. Mamy przewinięty na drugą stronę. Mamy już wykonane odszycia tych naszych wiązań. Teraz je sprasujemy. Takie wiązanie później też, jeżeli chcecie mieć w całości, można po prostu do środka włożyć i przeszyć tutaj na końcu. Ja Wam pokazuję tylko jakby sposób wyciągnięcia tych, tych paseczków wiążących i jak je wykonać, żeby później wyglądały estetycznie. Potem można je jeszcze właśnie do środka wszyć. Pokażę Wam też szpileczką, jak to zrobić.
Zobaczcie, czyli tak, bierzemy to do środka, po prostu wciskamy. Najlepiej zrobić to szpileczką. Tą część końcową materiału, najgłębiej jak się da. Nie jest to łatwa sprawa, wymaga cierpliwości przy takich drobnych rzeczach, drobnych odszyciach. Niestety musimy się uzbroić w cierpliwość, bo są to rzeczy wymagające tej cierpliwości. Pomalutku sobie formujemy końcówkę. Drugiej strony nie musimy, dlatego że ona będzie zszywana, wszywana będzie do środka, więc nie będzie już tego kłopotu. I mamy wiązania typu troczki już gotowe. Można je też wykonać, wykończyć inaczej, że do środka, ale no jeżeli jest to tak drobne wiązanie, to wiadomo, że będzie to nam sprawiało większy problem. Dlatego ja wykończyłam je po prostu w ten sposób.